Mam świeżo oczyszczoną twarz urządzeniem LumiSpa i następnie chcę wykonać zabieg y, przeciwstarzeniowy urządzeniem galvanic do twarzy. Urządzenie jest do domowego użytku, numer jeden na świecie. Jeśli ktoś chce poznać szczegóły, zapraszam. Do zabiegu używamy kapsułki białej, jest to galwanizacja anodowa i wybieramy urządzeniem tutaj program numer jeden. Przygotowanie zaraz pokażę, jak to robić. Trzeba mieć mokrą rękę, zero biżuterii i zaraz wykonamy zabieg. Następnie zmywamy resztki żelu tego białego i wykonujemy galwanizację katodową na programie numer dwa, czyli naciskamy tu i wybieramy dwójkę, kapsułką numer dwa niebieską i wykonujemy już zabieg przeciwstarzeniowy, galwanizacja katodowa, czyli wtłaczamy przeciwstarzeniowe składniki w skórę twarzy. Oba te zabiegi, jeden i dwa, robimy jednocześnie, czyli najpierw robimy zabieg numer jeden, zmywamy resztki żelu, następnie robimy zabieg numer dwa i zmywamy resztki żelu. Po galwanizacji wszystko nam się dziesięciokrotnie lepiej wchłania, więc bardzo ważne jest, żebyście wiedzieli, że nie można używać kremów, które mają składniki, które mogą Was uczulać, które są, mają składniki bardzo chemiczne, dlatego że Wasza skóra jest otwarta, Wasza skóra jest chłonna, Wasza skóra ma po prostu bardzo dobrze przygotowane pory na wszelkie składniki przeciwstarzeniowe i tutaj trzeba użyć bardzo dobrego kremu, serum, które na pewno Wam pomoże i na pewno Was nie uczuli, dlatego też zalecza, zalecam, żeby zamówić sobie już specjalny krem, który jest po galwanizacji dedykowany i nic się nie będzie działo ze skórą. Natomiast jeśli kupicie coś w drogerii niewiadomego pochodzenia, mogą się pokazać jakieś uczulenia i inne sytuacje, bo nie wiadomo, co tam jest w składzie. Słuchajcie, tutaj firma bardzo dba o to, żeby nasza skóra była prawidłowo odżywiona. Podczas zabiegu jest usypiany enzym Arnox odpowiedzialny za starzenie się naszej skóry. Jest tutaj technologia trzydziestu lat, lat badań nad ekspresją genów i chodzi o to, żeby zatrzymać te procesy starzenia i tutaj są zatrzymane na siedemdziesiąt dwie godziny i nasza skóra przez ten czas się nie starzeje.
Urządzenie samo dopasowuje prądy galwaniczne do naszej skóry. Pierwszą wiązką bada naszą skórę i w trakcie zabiegu pika. Jeśli mamy gdzieś skórę przerwaną, to poczujemy szczypanie. Natomiast jeśli nie mamy żadnych niedoskonałości, nie mamy żadnych krost, przerwanej skóry, jakichś zranień, to możemy tylko poczuć smak metalu w ustach i nie czuć, nie boli żaden zabieg, nie ma, nie ma, odczuwamy żadnych takich rzeczy. Po zabiegu poczujemy, że nasza skóra jest tak gładka jak pupa niemowlaka i zauważymy, że wygląda fantastycznie. Także można sobie zrobić testowo zabieg na połowie twarzy i wtedy mamy ogromne zdziwienie. Jak widzicie, jeździmy tam, gdzie widzimy u siebie już oznaki starzenia, czyli tutaj bruzdy przynosowe, e, prawda, wokół oczu tutaj, e, no tutaj jeśli chodzi o czoło, lwia zmarszczka czy zmarszczki poprzeczne, to mopsy, prawda, to są rzeczy, których chcemy się pozbyć, więc tutaj urządzeniem jeździmy. Jeśli zakończymy zabieg numer jeden, zmywamy resztki żelu i przechodzimy do zabiegu numer dwa i robimy to samo, co na zabiegu numer jeden. Potem znowu zmywamy te resztki żelu, które nam pozostaną na skórze i pamiętamy o dobrym serum. Także kochani, gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to ja zapraszam do kontaktu. Mogę połączyć się z Wami na kamerze i wytłumaczyć dokładnie jak i o właśnie zakończył się zabieg numer jeden, jak sobie prawidłowo ten zabieg robić. Zabieg wykonujemy dwa razy w tygodniu, łącznie trwa pięć minut i ważne, kochani, żeby robić go na oczyszczoną skórę i żeby, słuchajcie, mieć zero biżuterii, mokrą rękę, bo to są istotne rzeczy przy robieniu zabiegu i pamiętać o dobrej pielęgnacji po zabiegach, bo wszystko nam się dziesięciokrotnie lepiej wchłania i żebyśmy po prostu nie wchłaniali chemicznych jakichś substancji, czyli ropopochodnych, czy jakichś innych, bo to jest bardzo ważne, żeby nasza skóra dostała naprawdę bombę witaminową, odżywczą, odżywcze serum, które jej będzie służyło. Dobranoc.